W Dekorillo proces złożenia zamówienia jest prosty i intuicyjny. Po przejściu do wybranej tapety wybierz jej kolor, który znajdziesz w tym miejscu. Poniżej przejdź do personalizacji produktu. Wybierz rodzaj tapety. Do wyboru masz gładką ekologiczną, strukturalną canvas oraz tkaninową premium. A szczegółowe informacje na temat tych trzech tapet znajdziesz poniżej. Kliknij podkłady tapet i zobacz porównanie. W tym miejscu znajdziesz szczegółowe informacje dotyczące wybranej struktury tapety. Zobaczysz w przybliżeniu rodzaj struktury podkładu. Teraz widzimy tapetę strukturalną canvas. Po zaznaczeniu wybranej opcji wybierz szerokość brytu. Do wyboru jest pięćdziesiąt lub sto centymetrów. Rekomendujemy wybór szerszego brytu ze względu na mniejszą ilość łączeń oraz szybciej się je układa. W przypadku tapety z powtarzającym się wzorem wybierz wielkość wzoru, drobny lub duży. Poniżej wpisz w kalkulatorze wysokość oraz szerokość swojej ściany. Pamiętaj, że wysokość wpisujemy co dziesięć centymetrów, a szerokość co pięćdziesiąt. Dodajemy do koszyka i gotowe.